Szanowni Państwo, modernizacja zachodząca w świecie pod koniec XIX wieku objęła również przemieszczanie się. Ten bardzo ważny element naszej codzienności, z której tak naprawdę chyba sobie nie uświadamiamy, jak wielkie znaczenie ma to, że możemy swobodnie przemieszczać się między miejscowościami i zajmuje nam to relatywnie niewiele czasu. To jest tak naprawdę efekt tej dużej modernizacji komunikacji zachodzącej w drugiej połowie XIX wieku i na początku wieku XX. Najważniejszym widocznym przejawem takiej modernizacji stało się uruchomienie sieci tramwajowej. Pod koniec XIX wieku na Górnym Śląsku powstała spółka, która między innymi zbudowała takie połączenie tramwajowe między Siemianowicami a Królewską Hutą. To połączenie funkcjonowało przez wiele, wiele lat i zapewniało transport między tymi dwoma miejscowościami, transport głównymi ulicami, generując największe przewozy i też zapewniając mieszkańcom możliwość swobodnego przemieszczania się. Faktem jest jednak to, że nawet ta modernizacja, której wtedy symbolem stał się tramwaj elektryczny, ona z biegiem czasu przestała wystarczać. Stąd postęp idący w ślad za rozwojem ludzkości czy rozwojem techniki przyniósł również pojawienie się komunikacji autobusowej. Początkowo jeszcze w latach 20. czy nawet na początku lat 30. ta komunikacja tak naprawdę miała charakter ograniczony i skupiała się głównie na pojedynczych przedsiębiorcach, pojedynczych pojazdach prowadzących na ograniczoną skalę przewozu. Było to typowe dla tamtej epoki, a i tak porównując sytuację Górnego Śląska z sytuacją innych regionów Polski, to u nas naprawdę było całkiem przyzwoicie. W 1931 roku powstała spółka celowa Śląskie Linie Autobusowe, trochę wykorzystująca tą koniunkturę, która tak naprawdę na transport szybki, przemieszczanie się między miastami, na duże potrzeby, które tutaj występowały, się pojawiła. I już w kolejnych latach, mimo kryzysu, i to jest tutaj fascynujące, że mimo tego kryzysu wielkiego lat 30., spółka dość prężnie mogła się rozwijać i pod koniec epoki prowadziła rozbudowane na znaczącą skalę przewozy na terenie całego województwa. I takie działanie, czyli powstanie celowej spółki do obsługi transportu, jest typowe również dla drugiej połowy XX wieku. Oczywiście w scentralizowanej, zbiurokratyzowanej, sformalizowanej państwowej gospodarce centralnie sterowanej, czyli po 1945 roku, ta istniejąca forma nie mogła już funkcjonować. Powstało Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne, które od początku lat 50. aż do końca epoki prowadziło przewozy na szeroką skalę, docierając do licznych przysiłków, miejscowości, dzielnic poszczególnych miast, aglomeracji, nie tylko na terenie Górnego Śląska. Przedsiębiorstwo to oczywiście mierzyło się z licznym negatywnym elektoratem, byśmy powiedzieli. Opinie na jego temat są w wielu wypadkach drastyczne. Niezadowolenie społeczne wyrażane i w prasie, i w dowcipach, we wspomnieniach jest rzeczywiście tutaj znaczące, ale jednocześnie to pokazuje, że zainteresowanie czy potrzeba korzystania z komunikacji zbiorowej była mimo rzeczywiście bogatego rozwoju rynku samochodowego w województwie katowickim, to jest paradoks, że mimo PRL-u rzeczywiście tutaj tych samochodów było dość dużo, ta potrzeba była ogromna. I siłą rzeczy doświadczenie korzystania z komunikacji zbiorowej stało się doświadczeniem wielu ludzi. Po 1989 roku nastąpiły kolejne przekształcenia tego systemu. Ostatecznie dzisiaj mamy komunikację organizowaną przez Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolię, tak naprawdę w wielu wypadkach odwołującą się wprost do dziedzictwa tamtej infrastruktury czy tamtego systemu komunikacyjnego sprzed kilkudziesięcioleci. Ale i tu warto, zamykając ten temat, warto zwrócić uwagę jeszcze na dwa elementy. Po pierwsze, komunikacja zbiorowa czy komunikacja publiczna jako taka. Nie rozumiem tutaj pod tym względem hulajnóg wynajmowanych, rowerów wynajmowanych. To nie jest komunikacja publiczna, ale taka komunikacja zbiorowa, ona dramatycznie ułatwiła przemieszczanie się za pracą, przemieszczanie się między dzielnicami, między miastami. To był skok i to znaczący skok cywilizacyjny, dlatego że to stało się szybkim, relatywnie tanim i relatywnie łatwo dostępnym środkiem komunikacji. W ślad za tym też takim środkiem wybieranym bardzo często. To z jednej strony. A z drugiej strony, i z czego nie do końca sobie pewnie zdajemy sprawę, pojęcie komunikacji, właśnie tej komunikacji zbiorowej od początku wymyślenia kolei przez sieci tramwajowe, przez komunikację autobusową, czy też później już komunikację indywidualną, samochodową, przyniosło również takie dążenie do poznawania świata wokół nas, do spoglądania na to, co mijamy, spoglądania na to, co towarzyszy nam w codzienności. Od budynków użyteczności publicznej, przez zmieniające się otoczenie prywatne, pojawiające się nowe sklepy, mniejsze czy większe. Cały ten świat jest mijany, jest spotykany w czasie podróży komunikacją publiczną. I to jest fascynująca historia, bo bardzo łatwo można, jeżdżąc codziennie, czy jeżdżąc w określonym rytmie czasu, zobaczyć, jak zmienia się świat za oknem. I ten świat za oknem, który widzimy z perspektywy komunikacji zbiorowej, jest zupełnie innym światem niż ten, który widzimy przechodząc się tylko pieszo. Inaczej odbierano go 100 lat temu, inaczej widziano go kilkadziesiąt lat temu, inaczej widzimy go współcześnie. Zachęcam do takiej fascynującej podróży. Mimo tego, że czasami możemy mieć opory przed korzystaniem z komunikacji zbiorowej, to jest to ważny element codzienności życia w aglomeracjach, zwłaszcza tych nowoczesnych, będących efektem dużych modernizacji na przełomie XIX i XX wieku.